Jesień w telewizji polskiej to czas pełen wrażeń, nie tylko za sprawą Eurowizji i szeroko zbudowanej rozrywki, natomiast taką moim zdaniem wisienką na torcie będzie nowa propozycja, z którą wychodzimy do Państwa w telewizji polskiej. Będziemy wkręcać przypadkowo spotkane osoby w randki.
Są mnóstwo niespodzianek kryminalnych, e, dramatycznych.
To prawda, dużo, dużo będzie dramatu i kryminału.
Mamy możliwość nauczenia ludzi, którzy totalnie nie potrafią gotować, czyli przychodzą ludzie, którzy łamią wszystkie zasady w gotowaniu, które można złamać.
W Leśniczówce będzie się działo dużo, pojawią się nowe postaci, pojawią się nowe wątki. Będzie jak zwykle bardzo mocno emocjonalnie, bo będzie tak jak to u nas, chwilami trochę zabawnie, chwilami trochę wzruszająco, a chwilami trochę grozy.
Jeszcze czegoś takiego w telewizji nie było. Nastąpiła zamiana ról. Ja będę prowadził program Jaka to Melodia, Norbi prowadzi Koło Fortuny wraz z Izą Krzan. Trzymam kciuki za jedną, drugą produkcję. Niech to się jakoś wszystko dobrze wiedzie.
Gotowi do gotowania start, oni muszą to w sekundzie wymyśleć, w kilku sekundach, co ugotują. I jeszcze się wyrobić w czasie. Gość oczywiście im pomaga, ale główny ciężar spoczywa na nich.
Pojawi się bardzo dużo e, różnych nowych komplikacji, z którymi będą musieli się zmagać lekarze i psychologowie w Szpitalu Północnym. Mam wrażenie, że walka w, z systemem e, jakby trwa nadal.
Serdecznie zapraszamy do oglądania nowej serii Korony Królów na T V P V O D. Tak jest.
Najgorszy kucharz.
Zapraszamy do T V P V O D.
Bądźcie z nami!